Galaktyka od tysiącleci śmiała się z legend o Ziemi. Dla wysoko rozwiniętych ras zewnętrznych była to planeta z przeszłości, prowincjonalna, nieistotna, czasem nawet mityczna, jak starożytna cywilizacja, która dawno powinna była się rozpaść w chaosie. Gdy ktoś wspominał ludzi, padały komentarze pełne pogardy. A, te ssaki z błota. Żyją może 100 lat, co oni mogą zbudować. Nie mają nawet jednego języka. Żałosne. I śmiali się jeszcze długo po tym, jak ich własne statki przelatywały nad martwymi światami, które sami spalili. Rada Galaktyczna, a właściwie jej ukryty aparat dominacji, dawno już wymazała ludzkość z poważnych debat strategicznych. Dla nich nie istnieliśmy, ale my istnieliśmy i słuchaliśmy. Wydarzyło się to nagle. W sektorze 745, w granicznym obszarze hegemonii Karan, coś przecięło przestrzeń jak ostrze. Coś wielkiego. Coś, co nie nadawało żadnych sygnałów, nie odpowiadało na wezwania, nie reagowało na ostrzeżenia. Początkowo uznano to za anomalię kwantową, może nawet ślad po jakimś niestabilnym tunelu czasoprzestrzennym, ale potem zaczęły znikać stacje obserwacyjne. Nie wybuchały, po prostu milkły. Jeden po drugim obiekty wysyłające dane zamarzały w milczeniu. A potem pojawiły się obrazy. Jedna sonda, tylko jedna, zdołała przesłać kilkusekundowy materiał, zanim została unicestwiona przez niewidzialną falę rozprężonego światła. Na wideo było widać coś, czego nikt się nie spodziewał. Coś potężnego, czarne jak cicha śmierć, bez oznaczeń, bez śladów technologii, którą znali. Ale jedno było jasne, to był okręt wojenny, zbudowany przez ludzi, przez Ziemian, i leciał prosto w stronę centralnego pierścienia cywilizacji galaktycznej. W Radzie zapadła cisza. Nikt nie żartował. Nie tym razem. 3 dni później, nad orbitą planety Indarch, niebo stało się ciemnością. Dosłownie. Dziesiątki tysięcy obiektów wyłoniło się z tuneli grawitacyjnych. Ich pojawienie się nie wywołało fali radiowej sygnałów, żadnej uprzedniej transmisji. One po prostu były. Zmaterializowały się w jednej chwili i zakryły gwiazdy. Dla mieszkańców planety to było jak oglądanie własnej apokalipsy w zwolnionym tempie. Pierwszy statek, który przeszedł przez atmosferyczny cień, miał nazwę wypaloną nie farbą, a ciśnieniem grawitacyjnym na pancerzu. ORP Cierpliwa Zemsta. Potem kolejne. Wróciłem za Grunwald, nie zapomnieliśmy, zupa gorąca, spokojna, ale mściwa, czekaliśmy długo, kulturalny gniew. Każdy z nich miał własną historię, własną misję, ale jedno ich łączyło: nie przyszły prowadzić rozmów. Nie przyszły grozić, one przyszły tylko się pojawić. Kapitan okrętu głównego, starszy komandor Wilkiewicz, siedział spokojnie przy stole na mostku. Miał na sobie zmechaconą bluzę, kubek z herbatą, a w tle leciało radio z muzyką z lat 90. Zbliżamy się do strefy kontaktu, oznajmiła nawigatorka. Zero reakcji, zero ataku. Po prostu patrzą. Wilkiewicz wzruszył ramionami. No to niech patrzą. Może się czegoś nauczą.
Po drugiej stronie transmisji, w siedzibie tymczasowego Sojuszu Gwiezdnego, gdzie zebrano przedstawicieli wszystkich inteligentnych ras, panowała panika. Stworzenia z czterema mózgami nie mogły pojąć, dlaczego człowiek leci na nich z armią, ale nie mówi nic. Dlaczego nie prezentuje siły, a zarazem jest niemożliwy do zignorowania. Cała flota Rady została postawiona w stan gotowości, ale nie wykonano żadnego ruchu, bo każdy generał, każdy admirał, każdy przywódca bał się. Nie technologii, nie liczby statków. Oni bali się tej niewysłowionej, zupełnie obcej rzeczy, ludzkiej powagi. To nie była arogancja, to nie była zemsta, to nie była nawet nienawiść. To było coś znacznie gorszego. Ludzkość nie przyszła się zemścić. Ludzkość po prostu wróciła, po długim milczeniu, po tym jak ich zdradzono, zdradzono ich sojuszników, wymazano ich nazwę z historii. I teraz po raz pierwszy od 100 lat galaktyka musiała spojrzeć im w oczy. I nie znalazła tam gniewu. Znalazła coś gorszego. Znalazła gotowość. Statek dowodzenia ORP Cierpliwa Zemsta był zupełnie inny niż galaktyczne kolosy znane z wystawnych wież komunikacyjnych i nieskończonych mostków holograficznych. Zamiast przezroczystych kopuł czy świetlnych spiral sterowania, jego mostek przypominał bardziej kuchnię w domu z wielkiej płyty. W rogu parzyła się kawa. Przy konsoli siedział podporucznik Witek, który właśnie kończył krzyżówkę z hasłem „Największy polski generał”. Pisał Sosabowski, nie bez powodu. Z głośników sączyła się delikatna nuta starego jazzującego utworu, a nad wszystkim unosił się subtelny zapach cebulki podsmażanej gdzieś w kantynie, bo kucharz Zdzichu właśnie testował nowy przepis na pierogi z soczewicą i gorylem protomaterii. Kapitan Wilkiewicz chodził wolno wzdłuż panoramicznego okna, które nie pokazywało widoków, ale zamiast tego emitowało artystyczne zdjęcie polskiego lasu o poranku. Gdy zapytano go kiedyś, czemu nie ogląda bezpośrednio przestrzeni, odpowiedział, że widział już dość czerni i teraz woli zieleń. Oficerowie na mostku niczego nie komentowali. Cisza była zrozumieniem. Cisza była strategią. Na orbicie przed nimi wisiała planeta Ornaka, świat głębokiej inteligencji biologicznej, siedziba jednego z centralnych sojuszników Rady Galaktycznej. Zamieszkiwana przez istoty amorficzne, które komunikowały się przez odczucia barw, była niemal legendą w zakresie dyplomacji i kompromisu. Ale dziś barwy tej planety były poszarzałe. Świadomość planetarna wyczuła coś, czego nie potrafiła przełożyć na kolor. To nie była agresja. Nie był to też strach. To było coś innego. Cisza, z jaką przylecieli ludzie, przypominała ciszę dziecka, które patrzy ci w oczy, gdy zniszczyłeś jego dom. Nie mówi, tylko patrzy.
I wtedy wiesz, że zrobiłeś błąd, którego nie da się cofnąć. Ludzkie statki nie odpalały broni. Nie stawiano żądań. Jedynie z komór komunikacyjnych ORP Zupa Gorąca wypuszczono sygnał. Nie kod, nie wiadomość, ale stare nagranie z ziemi. Dźwięk dziecięcego śmiechu. Zwykły śmiech, taki sprzed stuleci, czysty, nagrany na trzepaku gdzieś w dzielnicy Warszawy, wiosną. Po raz pierwszy od 1000 lat systemy planety Ornaka nie wiedziały, jak go sklasyfikować. Ich tłumacze uczuć nie dały rady. Przetwarzając śmiech, zaczęły same się śmiać. Cała planeta przez godzinę rezonowała echem nieznanej radości, aż zemdlała z emocjonalnego przeciążenia. Zemdlała ze śmiechu. Po raz pierwszy w historii. A wtedy ludzkość po prostu czekała. Bez presji, bez gestu. Bo to nie była inwazja, to była obecność. I obecność ta mówiła więcej niż 1000 międzygwiezdnych traktatów. A najlepsze było to, że jeszcze nie zaczęli. W Radzie Galaktycznej zapanował chaos, który nie wyglądał jak krzyk i bieganie. Wśród ras wysoko rozwiniętych to raczej pełne paniki milczenie. Poważne formy życia zamierały w swoich intelektualnych echach, przekazując sobie tylko jedno słowo. Oni wrócili. Dla wielu młodych cywilizacji ludzie byli tylko opowieścią, kimś, kto kiedyś istniał, ale został zniszczony, zhańbiony, zapomniany. Wmówiono im, że Ziemia sama odeszła, że była słaba, że nie zasługiwała na miejsce w Radzie. Tymczasem ci sami, którzy nas wykluczyli, wiedzieli, jak było naprawdę. Rada w swojej pysze użyła swojego prawa do czystki przeciwko ludziom dekady temu. Wysłali armadę, która miała nas uciszyć na zawsze, ale nie przewidzieli jednego, że ci, którzy zostaną, nie będą krzyczeć, będą słuchać, czekać i budować. I oto teraz cała galaktyka musiała się zmierzyć z konsekwencją swojego kłamstwa. Z ludźmi, którzy nie potrzebowali zemsty, potrzebowali tylko się pojawić, w milczeniu, jak sędziowie. A potem zjawili się z nasionami słonecznika. Na pokładzie okrętu ORP Flora Polska znajdował się biolog dr Halina Piotrowska, starsza pani z Kielc, która poświęciła 50 lat na hodowlę roślin odpornych na próżnię. Kiedy dostała pozwolenie na zastosowanie ekologicznej odpowiedzi kulturowej, zrobiła tylko jedno. Zrzuciła tysiące kapsuł z nasionami słonecznika na planety członkowskie Rady. Każda kapsuła zawierała tylko jedno zdanie. Nie przyjechaliśmy z bronią, ale jeśli musimy, to zakwitniemy. I tak się stało. Planety, które wcześniej zajmowały się handlem technologicznym, budową stacji bojowych i tłumieniem buntów, nagle zaczęły kwitnąć, dosłownie. Z każdego rogu pustynnego świata wyrastały wysokie złote kwiaty, obracające się ku gwiazdom, których nigdy wcześniej nie znały.
Dzieci galaktyki, małe istoty z wielu światów, zbierały je, nie rozumiejąc, skąd przyszły, ale czując, że to coś dobrego. A gdzieś pośród tych dzieci, siedząc na skrzyni amunicji na pokładzie ORP Ziemniak, mały robot imieniem Krecik, zapomniany prototyp pomocnika ogrodnika, opowiadał bajki o planecie, która kochała pomidorową z makaronem i miała słońce tak uparte, że codziennie wstawało, niezależnie od tego, czy ktoś je prosił, czy nie. Rada chciała ich pokonać. Ale jak pokonać tych, którzy nie chcą walczyć, tylko przychodzą, by przypomnieć ci, że jesteś żywy, że możesz jeszcze coś odczuwać. Że nie wszystko musi być zimne i obliczone. Że czasem, kiedy zobaczysz stalowy okręt wojenny Ziemi, to nie musisz się bać. Czasem wystarczy go zaprosić na herbatę. A jeśli odmówisz? Cóż, wtedy być może zobaczysz, do czego naprawdę zdolny jest naród, który przez stulecia nie był zaproszony do stołu i który sam zbudował swój. Na planecie Garuun, gdzie mieściła się centralna administracja Sądu Galaktycznego, nikt nigdy nie podniósł głosu. Wszystko odbywało się w kodzie, wymiana spojrzeń, przetwarzanie danych, werdykty wygłaszane przez tłumacze molekularne, bezdźwięczne, chłodne i niepodważalne. Nikt tam nie znał ironii. Nikt nie znał śmiechu. Wszystko miało swój protokół. Nawet cisza była zapisana w regulaminie. Aż do momentu, gdy w drzwiach głównego holu pojawiła się ziemska delegacja. Bez uprzedzenia, bez zgłoszenia, bez wcześniejszej synchronizacji z hiperczasem. Pierwszy szedł ambasador Jan P. Krzyżewski, który miał na sobie marynarkę z powiewającą wiatrem peleryną zrobioną z plastikowej ceraty z bazaru. Pod spodem krótkie spodenki, t-shirt z napisem „Nie płacz, jeszcze będzie herbata” i klapki. W ręce niósł termos z barszczem i wielką papierową teczkę z dokumentami, z których wystawała gałązka mięty. Gdy automatyczne skanery próbowały zidentyfikować zagrożenie, ich systemy padły. Bo nic z tego, co niósł, nie było klasyfikowalne. Ani groźne, ani logiczne. Ale wszystko razem wywoływało niepokój. Za nim szła Halina Piotrowska z ORP Flora Polska z doniczką słonecznika. I nawet nie trzeba było jej pytać, czy pozwolenie na roślinę było uzyskane. Odpowiedź była prosta: nie. I nie będzie. Przywódcy Rady Galaktycznej siedzieli zamarci w fotelach grawitacyjnych, które zaczęły niezależnie od woli opadać do pozycji półleżącej, jakby same próbowały się wycofać z tej sytuacji. Werdyktowcy spojrzeli na siebie. Próbowali zainicjować protokół powitania, ale nikt z ludzi nie czekał na ceremonię. Jan P. wyjął z torby babciną serwetkę, rozłożył ją na podłodze przed stołem rady i położył na niej ogórka kiszonego. Spojrzał na przewodniczącego, istotę z trzema oczami i dwoma pulsującymi mózgami na wierzchu, i rzekł spokojnie: Macie 15 minut na powiedzenie prawdy. Potem zaczniemy mówić my.
Przewodniczący po raz pierwszy w swoim życiu przełknął ślinę. Dosłownie. Przez cały system wentylacyjny Garuun przeszedł dźwięk nieznanego napięcia, biologiczny znak strachu. Zaczęto mówić o tym, jak Ziemia została zdradzona, jak sojusze zostały rozbite z powodu chciwości, jak Rada zignorowała krzyki milionów, gdy ludzkie kolonie płonęły. I jak potem wymazali nas z historii, zostawiając tylko szept, że może nie warto się z nimi zadawać, bo oni kiedyś wrócą. A teraz wrócili. Jan Pep wstał, wskazał na doniczkę z rośliną i powiedział coś, czego nikt nie spodziewał się usłyszeć. Nie chcemy wojny, chcemy, żebyście posadzili to i czekali, aż zakwitnie. Jeśli wytrzymacie tyle, to może pogadamy. Werdykt nie zapadł, ale galaktyka wiedziała jedno, została osądzona i nikt się nie odwołał. Podczas gdy większość światów zamarła w poczuciu zbiorowego osądzenia, jeden system, Zen Archchurch, postanowił zareagować siłą. To była ostatnia niezależna flota Rady dowodzona przez legendarną admirał Kartajan Dro, istotę, która zniszczyła 117 buntowniczych światów i była dumą całej galaktycznej taktyki orbitalnej. Dla niej istniały tylko trzy słowa: dominacja, precyzja, eliminacja. Gdy tylko zobaczyła transmisję z Garuun, wysłała rozkaz zniszczyć flotę Ziemi, zanim ta zapuści korzenie w przestrzeni galaktycznej. Flota Zenarch była potężna. 32 krążowniki klasy Tyrant, 90 eskortowców, 14 niszczycieli planetarnych i stacja dowodzenia, która mogła sama rozpętać supernową. Całość ruszyła z maksymalną prędkością ku ludzkim pozycjom. Problem polegał na tym, że po drodze nie było już ludzkich pozycji, bo ludzie się ruszali. W milczeniu, w cieniu, płynęli przez galaktykę jak mgła, niewidzialna, ale wszystko zmieniająca. Zen Arch III dotarła do planety, na której, zgodnie z wcześniejszymi danymi, miała się znajdować flota ludzi. I zamiast statków zobaczyła tylko totem, zrobiony z resztek złomu, rdzy i kości. Ale nie były to kości ludzi, to były szczątki maszyn bojowych Rady. A u ich podstawy stał zegar. Odliczał wstecz. Nikt nie wiedział od czego, aż do chwili, gdy wskazówka dotknęła zera. Wtedy cała flota Znarch przestała istnieć. Nie wybuchła. Nie została zaatakowana, po prostu przestała, tak jakby została wyrwana z rzeczywistości przez coś, co nie miało imienia. Pozostała tylko cisza, a w miejscu, gdzie znajdowała się ich główna stacja dowodzenia, pojawił się kubek z napisem „Pozdro Ziemi”. Gdy ten obraz dotarł do radnych, zaczęli się śmiać. Nie z radości, ze strachu. Bo właśnie wtedy galaktyka zrozumiała, że ludzie nie przyszli tu po władzę. Przyszli po pamięć, po godność, po coś, czego nikt inny już nie miał. I nikt nie wiedział, jak z tym walczyć. Na zapomnianym księżycu Garen's Hollow znajdowało się coś, czego Rada nigdy nie pokazywała publicznie. Muzeum Ciszy.
To było miejsce, w którym składano przedmioty, które pozostały po zniszczonych cywilizacjach. Nie eksponaty, nie relikwie, resztki, złamane kości, przepalone tabliczki danych, pęknięte maski tlenowe, zabawki dzieci, które nie dożyły poranka. Każdy z eksponatów był tak brutalnie prawdziwy, że nikt tam nie chodził. Nawet kuratorzy wchodzili tylko w kombinezonach emocjonalnego tłumienia, bo tu nie było słów, tylko milczenie. I historia, która bolała, aż nagle się pojawił, bez zapowiedzi, bez eskorty. Starszy człowiek w grubym płaszczu i szaliku z napisem biało-czerwoni. Na plecach niósł stary worek po ziemniakach, a w rękach miał termos i dwa plastikowe kubeczki. Imienia nikt nie znał. Ale wszedł do Muzeum Ciszy jak do domu. Znalazł środek głównej sali, tej, w której znajdowały się szczątki z ludzkiej kolonii Astera 7, zniszczonej przez rozkaz Rady w ramach utrzymania równowagi strategicznej. Usiadł naprzeciwko popiołów. Wyjął z termosu herbatę. Jeden kubek postawił przed sobą, drugi przed pustką. Nie odezwał się słowem. Siedział tak godzinami. Czasami dmuchał na parującą herbatę, czasami przymykał oczy, a potem wyjął z kieszeni stary, poklejony zeszyt i zaczął czytać. To nie była przemowa, ani akt oskarżenia. To były wpisy z dziennika jego córki. Miała 6 lat, kiedy zginęła na Asterze 7. Pisała o tym, że lubi deszcz, że boi się błyskawic, że tata zawsze mówi, że lęk to tylko wyobraźnia, która nie zna prawdy. Pisała, że chce kiedyś polecieć na planetę, na której nie ma wojny i gdzie trawa nie piecze w stopy. Pisała o tym, że chciała być nauczycielką, że kiedyś nauczy gwiazdy śmiać się znowu. Gdy skończył czytać, wstał, postawił kubek herbaty na ziemi, a obok położył kwiat. Malutki, biały, wyhodowany na pokładzie ORP Flora Polska. Potem wyszedł, nie odwracając się. Nie dlatego, że był twardy, ale dlatego, że więcej nie trzeba było mówić. Tego dnia systemy emocjonalne muzeum przeciążyły się i eksplodowały łzami. Po raz pierwszy Arktyka poczuła to, co czuła Ziemia, straciła niewinność. W środku nocy przez całą długość Drogi Mlecznej przeszedł jeden sygnał. Nie wiadomo, kto go uruchomił. Nie było nadajnika, nie było źródła, był tylko obraz, stary, ziarnisty, w formacie 16:9. Na ekranie pojawił się człowiek. Miał twarz zmęczoną, ale pełną ognia. Za nim w tle płonęło niebo. Być może to była Ziemia, a może coś więcej. Spojrzał prosto w kamerę. Przez sekundę nikt nie wiedział, co powie. Potem przemówił. Nie przyszliśmy tutaj dla chwały. Nie przyszliśmy, by was zdominować. Przyszliśmy, bo przez całe pokolenia udawaliśmy, że wasze zbrodnie nie mają znaczenia. Ale każde dziecko, które zginęło w kolonii, każdy cień, który nie doczekał poranka, każda matka, która zasnęła z pustymi ramionami, to wszystko nie znikło, to żyje. W nas, w naszych okrętach, w naszej technologii, w naszej pamięci. I teraz przyszliśmy po rachunek.
Obraz zmienił się. Pokazano ludzkie floty, ale nie z bronią, z książkami, z roślinami, z dziećmi, które uczą się języków zapomnianych ras. Pokazano szpitale na orbitach planet, których Rada nigdy nie odwiedziła. Pokazano biblioteki dryfujące w próżni, które ludzie wypełniali poezją przetłumaczoną na 900 form istnienia. I pokazano armię. Ale to nie była armia żołnierzy, to była armia wspomnień. Armia ludzi, którzy przeżyli, którzy stracili wszystko i którzy zdecydowali się nie niszczyć, ale przypomnieć. Na końcu transmisji wyświetlił się tylko jeden obraz. Zdjęcie matki trzymającej martwe dziecko. Zdjęcie, które nie miało autorstwa. Ale każdy w galaktyce zrozumiał, że to nie fikcja, to dokument. Potem ekran zgasł. I wtedy galaktyka pierwszy raz od tysięcy lat przestała mówić, bo wiedziała, że przyszła odpowiedź, na którą nikt nie był gotowy. Nie był to ogień. Nie była to przemoc. To była prawda. I niosła ją rasa, która dawno temu nauczyła się milczeć, by później mówić potężniej niż ktokolwiek inny. Na planecie Vernaxis, dawnej stolicy naukowej i dyplomatycznej Rady Galaktycznej, odbywała się ceremonia milczenia. Coroczna tradycja, podczas której przedstawiciele wszystkich ras zbierali się, by przez 7 godzin nie wypowiadać ani słowa. Miało to symbolizować pokorę wobec ogromu kosmosu. Tego dnia sala była pełna. Delegaci stali w ciszy. Ale coś było nie tak. W trzeciej godzinie radny Elvitor Sen, jeden z architektów ataku na ludzkie kolonie sprzed dekad, wstał i złamał ciszę. Głos miał cichy, ale każde jego słowo cięło powietrze jak brzytwa. Powiedział, że widział transmisję. Nie jedną, wszystkie. Bo ziemskie floty nie tylko przybyły. One nadawały nie groźby, nie rozkazy, ale wspomnienia. Każdy system, do którego dotarli, dostawał inny sygnał, inne wspomnienie. Czasem to był list pisany przez matkę, czasem ostatni sen dziecka, czasem krzyk, a czasem tylko dźwięk serca, bijącego coraz wolniej. I to bolało bardziej niż laser, bardziej niż bomba, bo to nie była broń, to była ludzka dusza, nienaruszona. I niosła wszystko, co galaktyka próbowała pogrzebać. Radny Elvitor opowiedział o nocy, w której nie mógł zasnąć, bo jego osobisty pokój przesycony był cichym śmiechem. Śmiechem dziecka z ziemi, który nie powinien już istnieć, a jednak był tam. Nie fizycznie, ale w pamięci, w wibracji. I wtedy zrozumiał, że nie da się tego wygrać, bo Rada stworzyła system władzy, ale ludzie stworzyli mit i mit był silniejszy niż strach. Powiedział to wszystko, a potem ściągnął swoje ceremonialne szaty, założył prosty płaszcz i odszedł. Nie wiadomo gdzie.
Ale jeszcze tego samego dnia wszystkie systemy obronne Tyvrunaxis zostały dezaktywowane. Bez sabotażu, bez przemocy. Po prostu nikt już nie chciał się bronić. Ostatni rozdział nie miał być napisany, nie planowano go, ale wydarzył się. Gdy wszystkie statki Ziemi zajęły pozycję nad setkami światów, czekając na odpowiedź, na pokutę, na choćby cień skruchy, galaktyka przygotowywała się na noc. Noc miała być ostatnią. Nawet ci, którzy nie wierzyli w koniec, czuli, że coś nadchodzi. A potem, wbrew wszystkiemu, nie przyszła noc. Przyszło światło. Największy okręt Ziemi, LSS Pamięć, otworzył właz. Nie wypuścił broni, nie aktywował osłon. Wypuścił dzieci. Dzieci sieroty. Dzieci z Ziemi. Dzieci ocalałe z kolonii. Każde z nich miało w dłoni małą lampę, bioluminescencyjny słoik. W środku nie było ognia. Były wspomnienia. Małe iskry pamięci, zakodowane obrazy, zapachy, smaki, głosy. Coś, czego nie da się powielić ani zniszczyć. Dzieci pofrunęły na małych dronach do światów, które kiedyś nienawidziły ludzi. I tam po prostu siadły. Zaczęły opowiadać. Nie o wojnie, nie o zemście. O tym, jak wyglądał deszcz na ziemi. Jak pachniał śnieg. Jak smakowała zupa pomidorowa. Jakie były bajki o smokach, które nikomu nie chciały robić krzywdy, tylko szukały przyjaciół. Opowiadały to takim głosem, który łamał każdą tarczę. Bo nie był sztuczny, nie był zaprogramowany, był prawdziwy. I wtedy jakby w jednym oddechu wszystkie planety odpowiedziały, nie słowem, nie decyzją, ale światłem. Setki miliardów świateł rozbłysło w odpowiedzi. Świateł, które nie były sygnałem poddania, ale zrozumienia. I tego dnia historia galaktyki się skończyła. Nie przez bitwę, nie przez traktat, ale przez dzieci, które opowiadały o tym, że kiedyś ich mama śpiewała im do snu i że teraz chcą, żeby inne dzieci też mogły to usłyszeć. A ludzka flota? Zniknęła. Nie wycofała się. Po prostu rozpłynęła się w czasie, bo jej misja dobiegła końca. Ziemia nie szukała zwycięstwa. Ziemia przyniosła coś gorszego niż wojna. Przyniosła pamięć i nie było od niej ucieczki. Jeśli chcesz kontynuować kolejną historię w tym duchu lub zacząć nową serię dramatycznie zabawnych galaktycznych opowieści o ludzkiej duszy, pamięci i bezwzględnej miłości, jestem gotowy. Na orbicie planety Revatain zwołano nadzwyczajną konferencję Rady Galaktycznej. Miała to być odpowiedź, oświadczenie, próba odzyskania twarzy. Wezwanie do zachowania porządku i dalszego oporu wobec ludzkiego najeźdźcy. Przybyło tysiące delegatów, floty strażnicze czuwały, serwery wypełnione były projektami ostatecznych stanowisk, przemówienia przygotowane, kamery gotowe, a potem pojawił się on. Nie był człowiekiem, nie był też maszyną. Nikt dokładnie nie wiedział, kim był, poza tym, że miał na sobie uniform z naszywką Ziemia, rezerwa techniczna. Miał na imię Piotr. Przyniósł termos, kanapkę z jajkiem i starego laptopa z klawiaturą, która klikała tak głośno, że przerywała transmisję z orbit.
Usiadł na środku sali. Nikt nie wiedział, co robi. Nie wyglądał groźnie, nie mówił, nie miał zbroi, dronów ani eskorty. Miał tylko spojrzenie człowieka, który widział więcej śmierci niż ktokolwiek na sali mógłby znieść. Kiedy oficjalna transmisja rozpoczęła się, wstał, przeprosił wszystkich i powiedział, że potrzebuje tylko 2 minut. Poprosił, by go wysłuchano. Delegaci spojrzeli po sobie, nieco zdezorientowani, ale kiwnęli głowami. Piotr włączył laptopa, otworzył plik i przeczytał. Menu obiadowe z kolonii Grawiarz 4, dziecięcej stołówki. Poniedziałek, rosół, ziemniaki z koperkiem, surówka z marchewki. Wtorek, naleśniki z serem. Środa, barszczyk czerwony i racuchy. Czwartek, makaron z pesto i budyń waniliowy. Wszyscy patrzyli w milczeniu. Potem wyjął z kieszeni maleńki, wypalony na rogach rysunek. Domek, słońce, dwoje dzieci trzymające się za ręce. Podpisała go dziewczynka o imieniu Talia. Miała 6 lat. Była jedną z ostatnich osób, które zginęły w masakrze na Grawiarz 4. Potem Piotr powiedział, że nie przyszedł tu jako żołnierz. Przyszedł jako sąsiad. Przyszedł, bo galaktyka nie straciła ludzi, straciła sąsiedztwo, bliskość, smak niedzielnej zupy. I przyszedł spytać, czy ktoś jeszcze to pamięta? Nie było aplauzu, nie było oklasków, ale przemówienia zostały skasowane, kamery wyłączone, floty rozproszone. A rada zamilkła i w milczeniu uchwaliła ostatni akt swojego istnienia, rozwiązanie samej siebie. Nie przez lęk, ale przez wstyd. Na odległym krańcu galaktyki, w sektorze, gdzie nikt nie latał, gdzie grawitacja była tak słaba, że światło leniwie unosiło się między pustką, znajdowała się stacja, opuszczona, stara, zapomniana. Tam właśnie narodził się nowy mit. Tam, według legendy, pojawił się ludzki okręt, który nie wysyłał sygnału. Nie miał rejestracji, nie miał nazwiska. Tylko jedno słowo wypalone na kadłubie. Przypomnienie. Miał na pokładzie tylko jeden ładunek. Olbrzymi, żyjący zbiór wspomnień. Dźwięki śmiechu, dźwięki płaczu, szelest kartek, trzeszczenie radia, trzask ognia w kominku, kroki po starych deskach. Gdy statek przeleciał przez system, wszystkie gwiazdy na moment zgasły. Nie fizycznie, ale jakby sam wszechświat wziął głęboki oddech. I wtedy zrozumiał, ludzkość nie przybyła, by zniszczyć. Ona przybyła, by zatrzymać czas, by każdy, kto przeżył, przypomniał sobie, czym naprawdę było życie. I tak się stało. Dzieci w układach, które nie znały Ziemi, zaczęły opowiadać historie, których nikt ich nie uczył. Tworzyły obrazy z dymu, które przypominały ziemskie drzewa. Malowały domy z dachami pełnymi śniegu, choć nigdy nie widziały zimy. Jedna dziewczynka w sektorze Kselari zaczęła śpiewać kolędę w języku, którego nie znała żadna baza danych. A jej matka powiedziała, że słyszała ten śpiew w snach, bo ludzkość nie musiała już mówić. Ludzkość stała się echem. I kiedy echo przemierzało galaktykę, każdy, kto miał serce, zaczął je słyszeć. Na nowo.